Siemana, witam bardzo serdecznie. Jeżeli lubisz moje filmiki Just Venting, no dzisiejszy filmik jest prosto dla ciebie, tak? Ale w dzisiejszym filmie porozmawiamy o żółwiu. Tak, o żółwiu. Um, ostatnio pojechaliśmy wczoraj, dokładnie wczoraj, to było czwartek, pojechaliśmy nad ocean. A parę miesięcy temu, zacznijmy od tego, parę miesięcy temu kupiłem dla żółwia telefon. E, kupiłem mu Samsung Galaxy S siedem Edge. E, telefon, który kosztował w tamtym czasie z taksem, czyli V A T-em, kosztował jakieś tysiąc dolarów praktycznie. E, żółw ma, ok, ma jakieś trzynaście lat. No i niektórzy z was powiedzą, o kurde, czemu dla dzieciaka taki telefon kupiłeś? No moi drodzy, e, żółw jest bardzo, bardzo dobrym e, uczniem. Bardzo dobrze się uczy, e, zdał podstawówkę z honorami, także e, daliśmy mu wybór, co chce w prezencie dostać. No i powiedział, że chce dostać ten telefon. Kupiliśmy mu ten telefon i powiedzieliśmy mu tak, że jeżeli ten telefon zepsuje, to więcej nie dostanie telefonu. My mu nie będziemy mówili, co on z tym telefonem ma robić. Może robić z nim co chce, jest za niego odpowiedzialny. Czyli no dałem mu odpowiedzialność, tak? E, jakiś tydzień temu jechał na rowerze i on jeździł na rowerze, grał w tą głupią grę e, Pokémon Go. Tak, moim zdaniem ta gra jest głupia. Nie mówię, że nikt nie powinien w nią grać, tylko dla mnie ta gra jest głupia, tak? E, ja w nią bym nie grał. Jechał na, jeździł na rowerze i w czasie jazdy na rowerze grał w tą grę. A zabroniłem mu tego robić, oczywiście, bo to jest bardzo, bardzo niebezpieczne, ale jechał na rowerze, miał telefon w kieszeni, telefon z kieszeni wypadł, rozbił się ekran. No ale dzięki Bogu na ekran założyłem mu um, szkło, które ochrania ekran prawdziwy ten, tak? I e, okazało się, że tylko te szkło zostało zbite. E, żółw przyszedł do domu, płakał, tego, tamtego, no ja te szkło ściągnąłem, zobaczyliśmy, że ekran był w porządku. E, powiedziałem mu, że słuchaj, musisz być ostrożny bardziej z telefonem, no bo jak ten telefon połamiesz, pamiętaj, że nie będziesz miał więcej telefonu, tak? No nie minęły dwa dni, znowu mu telefon upadł, tym razem bez e, protektora, ale dzięki Bogu e, case'a, które, którą miał założoną, obudowka e, uratowała telefon znowu, czyli dwa razy w ciągu dwóch, trzech dni, dwa razy telefon mały już nie zrujnował. Oczywiście żółw, będąc żółwiem, e, mówił dla mnie, że on wie, co on robi, bo na początek był wystraszony, a jak tylko zobaczył, że wszystko ok, to nagle on, on wszystko wie, co on robi. Ok, ja mówię, słuchaj, to jest twój telefon, ja tobie nie mówię, że masz coś robić z tym telefonem, tylko radzę tobie, jak masz robić, żeby, żeby nie było problemu, tak? No, pojechaliśmy nad ocean, moi drodzy. E, oczywiście żółw e, mówi, że jego telefon jest wodoodporny, tego tamtego. Ja mówię, słuchaj, on jest wodoodporny, ale nie jest wodoodporny na e, wodę, która jest słona po pierwsze i która się porusza. On ma wodoodporność na wodę statywną, tak, która stoi w miejscu. Jak powiedzmy do kibla by ci wpadł, czy coś takiego. A następna rzecz, mówię, słuchaj, pójdziesz do wody i telefon ci z ręki może wypaść. Nie, mi nie wypadnie, ja wiem, co ja robię. Okej, baw się dobrze. Ja pojechałem sobie na deskorolce pojeździć, moja żona leżała, się opalała.
Przyjechałem do mojej żony po parunastu minutach. No i rozmawiam z moją żoną, przybiega żółw i mówi: Raf, telefon mój do wody wpadł. Pobiegliśmy na plażę, oczywiście gdzie? Nie znajdziesz już tego telefonu w oceanie, gdzieś się znalazł, tak? Także moi drodzy, no tak, e, tysiąc dolarów poszło w dupę, ale e, moja żona była zła. Moja żona zaczęła na niego krzyczeć. Ja dla mojej żony powiedziałem, żeby przestała na niego krzyczeć. E, z jakiego powodu? Z tego powodu, że my daliśmy mu ten telefon w prezencie. Czyli tak czy inaczej, co mieliśmy zrobić, już zrobiliśmy. Tak czy inaczej ten telefon musimy spłacić, tak czy inaczej już on dostał prezent. To, jak on go szanował, to już jest jego sprawa. Jak ja mu ten telefon dałem, w tym momencie, co ja mu ten telefon dałem, w tym momencie, co ja ten telefon mu do ręki podałem, powiedziałem, wytłumaczyłem mu, że jeżeli cokolwiek z tym telefonem się stanie, on więcej nie będzie miał telefonu. Oczywiście musimy kupić mu jakiś telefon teraz, żebyśmy mieli z nim kontakt, ale kupimy mu najtańszy telefon, jaki może być. Mam nadzieję z tego, że on się nauczy swoją lekcję, zacznie swoje rzeczy traktować, ponieważ no, żółw jak jest jaki jest, jest bardzo dobrym uczniem, on jest dobry dzieciak, no ale ma bardzo mało szacunku do rzeczy, które posiada. Nawet laptop, który mu kupiłem, no często leży w takich miejscach, że na ziemię może spaść i się rozbić. E, powiem mu, żeby wstał i go poprawił, nawet z łóżka nie chce wstać. Jest tak leniwy, że nie chce z łóżka wstać, żeby ten laptop przesunąć, tak? Także mam nadzieję, że teraz telefon stracił. Wczoraj be- beczał cały dzień, błagał nas, e, w Costco byliśmy. Costco to jest taki e, sklep taki hurtowy.
What are you looking at?
Wait, can I pay? Can I pay a month for a phone? Cause I have church allowance.
Poszedł na telefony się patrzeć. Teraz tutaj widzicie, jak on na telefony się patrzy i do mnie podszedł i zaczął próbować mnie obgadywać, żebym e, mu telefon kupił, że on będzie mi spłacał. Oczywiście nie ma. Z paru powodów. Jeden z powodów, miał telefon, miał najlepszy telefon, jaki można kupić w dniu dzisiejszym na rynku. No, teraz Galaxy S siedem Note wyszedł, to okej, Note trochę lepszy jest. Ale do dzisiaj miał najlepszy, do wyjścia Note siedem miał najlepszy telefon, jaki jest na rynku. On jest dzieciakiem trzynastoletnim i miał tak dobry telefon. Nie szanował go. Tyle razy próbował, tyle razy blisko było, żeby już telefon był zrujnowany i to go nie nauczyło nic. Czyli z tego powodu nie kupię. Następny powód, dlaczego? Dlatego, że mu powiedziałem to, że nie kupię, jeżeli zepsuję telefon. Oczywiście dla mojej żony zabroniłem tak samo kupywać, ponieważ moja żona jest taka, że mówi nie, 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 a prędzej czy później załamuje się i robi to, co dzieciaki ją męczą, tak? No, poszły pieniądze nam z kieszeni, tak, ale musimy patrzeć na to tak, że daliśmy mu coś, co on miał szanować, przestał to szanować i miejmy nadzieję, że teraz się nauczy um, szanować to, co ma, tak? No bo było, nie było, e, w porównaniu do, do mnie, do mego dzieciństwa i w porównaniu do większości ludzi na świecie, to on ma bardzo, bardzo dobre dzieciństwo, tak? Niedużo małolatów biega trzynastoletnich z telefonem, który kosztuje tysiąc dolarów ponad. No ale okej, tyle było dzisiejsze Just Venting.
Chciałem o tym pogadać trochę, zobaczymy jeszcze, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jak żółw na to zareaguje dokładnie, bo to jeszcze dzisiejszy, wczorajszy dzień to jest... On już próbuje pracować nad tym, żebyśmy mu nowy telefon kupili, ale ja prosto z mostu powiedziałem, że nie. Ech, nie wiem, nie wiem, co mam następnie robić. Znaczy, no, wiem, co zrobię co do telefonu, tylko nie wiem dokładnie, jak go mam nauczyć e, szacunku do tego, co od nas zostaje. Nie tylko on, jego brat i jego siostra tak samo e, się zachowywać potrafią, jak rozpieszczeni by byli. Nie wiem, nie wiem, może dlatego, że się wychowałem ja w innych warunkach, inaczej na swoje rzeczy patrzę i bardziej je traktuję, tak? Moim zdaniem ten problem wywodzi się też z YouTube'a trochę, dlatego że jeżeli spojrzycie się na dużo popularnych kanałów, to są kanały, które bardzo źle traktują swoje osprzętowanie. Powiedzmy, jeden z największych kanałów teraz, co jest vloger, nazywa się Casey Neistat. E, uwielbiam, jak on nagrywa swoje filmy, ale nienawidzę, jak on się zachowuje. Z tego powodu, że on zawsze bierze, powiedzmy, swoje kamery i ostuje, nastuje, rzuca, obija je wszędzie, gdzie może. I widać, że to specjalnie robi tylko dla efektu shockingowego, ponieważ to dla dużo młodzieży imponuje i później narzeka, że te jego sprzęty nie działają, tak? I co to powoduje, że takie właśnie dzieci jak żółw oglądają te filmy i oni myślą, że oni to samo ze swoim sprzętem mogą robić, bo jak ich ulubiony youtuber to robi, to oni też to mogą robić, bo to jest rzecz normalna, tak? I to nie tylko on tak robi, jest następny, powiedzmy, kanał taki Gizmo Slip. Cały kanał polega na tym, żeby niszczyć telefony, niszczyć tablety, niszczyć komputery. No i było nie było, takie kanały są bardzo, bardzo popularne, szczególnie według właśnie dzieci takiego wieku i one tam się uczą właśnie takiego zachowania, tak? Na początek jest dla nich to szokujące, ale im więcej tego oglądają, tym bardziej to jest rzeczą normalną dla nich. Dlatego żółw wziął swój telefon do, oce- do oceanu. No i e, oczywiście siedział w oceanie i robił Snapchata, jakie to jest super cool, super cool. Chciałem wam tego Snapchata pokazać, ale Snapchat już jego zniknął, bo on tylko dwadzieścia cztery godziny chyba jest, tak? Ja nie wiem, Snapchata nie używam. No ale nie jestem w stanie pokazać. E, zrobił e, update tego Snapchata i jak robił update, fala go od tyłu uderzyła, telefon wyleciał z ręki i poszedł, czyli pewnie gdzieś na środku oceanu w dniu dzisiejszym jest. No ale okej, tyle miałem na ten temat do gadania, więc nie będę o tym rozmawiał. Jaki sens tego filmu był? Nic, chciałem tylko porozmawiać, chciałem się podzielić, co się stało. W dniu dzisiejszym jeszcze się dowiedziałem, że w samochód mój ktoś uderzył i spieprzył, czyli zderzak mi trochę tam porozbijał. No, niestety takie życie. Czasami do przodu, czasami do tyłu. Ale okej, ziomy, dzięki za oglądanie, dzięki za bycie subem. Na razie.